I król rozkazał Aszpenazowi, przełożonemu swoich eunuchów, aby przyprowadził niektórych spośród synów Izraela, młodzieńców, w których by nie było żadnej skazy, o pięknym wyglądzie, i król wyznaczył im codzienną porcję potraw królewskich i wina. Wśród nich, spośród synów Judy, byli Daniel, Hananiasz, Miszael i Azariasz. Ale Daniel postanowił w swoim sercu, że nie splami się potrawami króla, ani winem, które król pił. Poprosił więc przełożonego eunuchów, aby nie musiał się splamić. I Bóg zjednał Danielowi łaskę i miłość przełożonego eunuchów. Przełożony eunuchów powiedział do Daniela: boję się króla, mojego pana, który wyznaczył wasz pokarm i wasz napój. Jeśli zobaczy, że wasze twarze są chudsze niż innych młodzieńców, którzy razem z wami mają być wychowani, wtedy narazicie u króla na niebezpieczeństwo moją głowę. Wtedy Daniel powiedział do sługi, którego przełożony eunuchów ustanowił nad Danielem, Hananiaszem, Miszaelem i Azariaszem: Poddaj próbie, proszę, twoje sługi przez 10 dni. Niech nam dają jarzyny do jedzenia i wodę do picia. Potem przypatrzysz się naszym twarzom oraz twarzom młodzieńców, którzy jadają pokarm z potraw królewskich. I według tego, co zobaczysz, tak postąpisz ze swoimi sługami. I posłuchał ich w tej sprawie, i poddał ich próbie przez 10 dni. A po upływie 10 dni okazało się, że ich twarze wyglądały lepiej i ich ciała były tęższe niż wszystkich młodzieńców, którzy jadali pokarm z potraw królewskich.